Wielkanoc już za kilka dni. Życzenia mieszkańcom Lidzbarka Warmińskiego składa burmistrz miasta Jacek Wiśniowski.
Szanowni mieszkańcy Lidzbarka Warmińskiego, szanowni Państwo, jest to czas próby, czas zmian, ale i czas, gdzie zbliżają się święta wielkanocne. W tym trudnym okresie chciałbym pomimo wszystkiego życzyć, aby ten czas przebiegał w atmosferze rodzinnej, choć proszę bardzo o to, żeby były to spotkania bardzo bezpieczne w małym gronie. Przyjdzie czas na to, żebyśmy mogli spotkać się i zapomnieć o tym, co doświadczamy. Szanowni Państwo, życzę, abyście w tym okresie jeszcze bardziej zawiązywali przyjaźń, zawiązywali miłość i braterstwo, żebyście pamiętali o tym, że dobro zawsze wraca i że rodzina jest najważniejsza. Życzę przede wszystkim zdrowych, spokojnych świąt Wielkiej Nocy.